Ale z tej strony Kuba, w dzisiejszym odcineczku porozmawiamy o wynikach Champions League oraz jakie mecze zaplanowano na dziś. Zanim to zostawcie łapkę w górę bez przedłużania. Zapraszam Was do oglądania. No i właśnie, jakie mecze tej Ligi Mistrzów były wczoraj? Za nami już ostatnie 9 meczy piątej kolejki Ligi Mistrzów. Pafos zremisowało z AS Monaco 2-2. Kopenhaga pokonała Kairat Almaty 3-2. Olympiakos ledwo co aby pokonał Real, ale Real wygrał 3-4. Aha. Widzicie ten tytuł? 4 gole. A czy kogoś wam ta twarz nie przypomina czasami? Dobra, Sporting Club Brugge 3-0, Eintracht Atalanta 0-3. Czyli zmiana trenera coś dała. Sensacji znowu dokonał. Sensacji znowu dokonał Liverpool, przegrywając 4-1 z PSV. I honor dał Szoboszlai w 16 minucie na 1-1. Potem Atletico pokonało Inter 2-1 i gola dla Interu zdobył w 54 minucie Piotr Zieliński. No i najciekawszy mecz tej kolejki, który był na TVP Sport pomiędzy Arsenalem a Bayernem. No z daleka już pewnie widzicie, te drużyny jeszcze nie przegrały przed tym meczem, nie przegrali w ogóle w tym sezonie jeszcze. No i Arsenal pokonał Bayern 3-1. No i tak, omówmy sobie. No i tak jeszcze PSG pokonało Tottenham 5-3, więc też zacięty mecz. Omówmy sobie chwilę, no. No tutaj piszą w tytule, że koszmar Neuera, więc to jest na twarzy, to tego nie wiem akurat. No ale tak. Praktycznie no w ogóle Raja się nie przydawał. No dwa celne strzały Bayernu. Najpierw gola strzelił Jurrien Timber w 22, potem wyrównał Lennart Karl, potem już Noni Madueke w 69 i Gabriel Martinelli w 77 zamykał mecz. No statystyki 14-8 na korzyść Arsenalu, a 6 na 2, 6-2.
Na korzyść Bayernu. No, skład wyglądał, że no praktycznie najlepszy. Neuer, Laimer, Upamecano, Tah, Stanisic, Kimmich, Pavlović, Olise, Lennart Karl, Narbi oraz Harry Kane. No na ławie też było dobre. Kim, Jan, Leon Goretzka i Nicolas Jackson, Tom Bischof, Rafael Guerreiro. No tutaj na... No ale tutaj na przykład no mecz ten Arsenal, mecz na Arsenal Arteta posadził swojego kapitana Odegaarda oraz Martinellego, czyli oraz Madueke, czyli miał kogo zmienić i coś mu dało. Więc tak, teraz szybka analiza. A pewnie będziecie narzekać, czemu składu nie pokazałem. Dobra, szybko wam powiem. Raya, Timber, Saliba, Mosqueta, Lewis Skelly, Zubimendi, Declan Rice, Eze, Saka, Merino, Trossard. No i jeszcze PSG Tottenham, gdzie było aż 5-3. No i czerwona kartka w końcówce do Lucasa Fernandeza, hat-trick Vitini, gol Ruiza i Pacho dla Kogutów, gol Richarlisona i dwa Kolo Muaniego, który przecież grał dla PSG, albo że ma sklerozę. Macie to i szybko skład. No, strzałów niewiele więcej miał. Dwa więcej miał PSG i dwa więcej celnych. Dobra. Skład PSG to Chevalier, Zaire Emery, tak, Zaire Emery na prawej obronie. Marquinhos, Pacho, Nuno Mendes, João Neves, Vitinha, Fabian Ruiz, Bradley Barcola, Onudulun, Kvaratskhelia, Guiten, no nie wiadomo, dobra, za chwilę. W bramce Gullit, Melo, Vicario, pięciu obrońców. Pedro Porro, Narbi, Van de Ven, Romero, Spence, Rodrigo, Berta Vidal, Matar Sarr, Richarlison, Kolo Muani. Na rezerwach nawet był Lucas Hernandez i dostał czerwoną. Był też Gonzalo Ramos, Dembele. Więc no.
A u Kogutów na przykład Xavi Simons, taki jeden z dobrych i chyba tyle. U PSG no to oczywiście Lucas Hernandez, Dembele, Ramos. No i jeszcze tabela. A liderem jedyny z kompletem punktów Arsenal, drugie PSG, potem Bayern, Inter, Real, Borussia, Chelsea, Sporting, Man City, Atalanta, Newcastle, Atletico, Liverpool, Galata. Gdzie Barcelona? Oj, trochę cieniutko rzeczywiście. No PSV, Tottenham, Bayern, Barcelona, Karabach, Napoli, Olympique, Juventus, Monaco, Pafos, Union Saint-Gilloise, Club Brugge, Athletic Bilbao, Eintracht Frankfurt, Kopenhaga, Benfica, Slavia, Bodo, Olympiakos, Villarreal, Kairat i jedyny bez punktów Ajax. No i od razu już lecimy, jakie mecze zaplanowano na dziś. Przed nami piąta kolejka Ligi Europy. Slavia Young Boys, Fenerbahce, Fenerbahce, Victoria Pilsner, Freiburg, Porto Niceja, Feyenoord Celtic, Ludogorets Celta, Roma, Mönchengladbach, Losk, Dinamo Zagrzeb, PAOK Brann, Rangers Braga, Bologna, RC Salzburg, Genk, FC Basel, Go Ahead Eagles Stuttgart, Münster, Malwich Lyon, Panathinaikos Sturm Graz, Nottingham Molino, Crvena Zvezda FS Bukareszt, Real Betis, Utrecht. No i też przed nami czwarta kolejka Ligi Europy, znaczy konferencji. Zrinjski HC, Lech Poznań, Leset Sport. To będzie TVP Sport, znaczy ten będzie transmisja w Polsat Sport 1 lub 2, tyle wam powiem. AZ, Shelbourne, Raków, Rapid Wiedeń. Więc tak, gdybym obstawiał, to bym prędzej Rakowa dał na Polsat Sport 1, a Lecha na Polsat Sport 2. Slovan, Rayo, Sigma, Celje, Omonia, Dynamo, Kijów, Hamrun, Lincoln, Universita, Mainz, Riseja, AEK Larnaka, Breidablik, Samsunspor, RC Strasbourg, Crystal Palace, Shamrock, Shakhtar, ABDN Och, Fiorentina, AEK, Rita Szelita, Legia Sparta, to będzie pewnie w Polsat Sport 1. Nie jestem pewien, ale pewnie będzie. I Jagiellonia Kupsk w Polsat Sport 2 pewnie. No trochę długo się rozgadałem, na dziś to tyle. Widzimy się jutro znów o 6 rano. Do zobaczenia.